Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na trzeciej edycji Mistrzów Kina Hiszpańskiego. W tym roku w repertuarze dwa filmy najznakomitszego reżysera hiszpańskiego Luisa Buñuela. Myślę, że samego nazwiska oczywiście nie trzeba przedstawiać. Dwa filmy szczególne, chociażby pod tym względem, że zrealizowane właśnie w Hiszpanii, bo tutaj mimo że Buñuel zapisał się właśnie w tej historii kina hiszpańskiego, to jednak większość swoich filmów realizował z konieczności poza ojczyzną. Dlatego też te dwa filmy warto tutaj przywołać i chciałabym kilka słów na ich temat powiedzieć. Pierwszym filmem jest Viridiana. Film szczególny z kilku powodów. Po pierwsze, sam Luis Buñuel uważał ten film za ulubiony, swój ulubiony spośród tych, które udało mu się zrealizować. Po drugie, film zdobył pierwszą dla Hiszpanii Złotą Palmę na festiwalu filmowym w Cannes. Ponadto filmowi towarzyszyła pewna aura międzynarodowego skandalu, który poskutkował tym, że film w samej Hiszpanii mógł być pokazany dopiero po śmierci generała Franco, czyli pod koniec lat 70. I to jako film meksykański, a nie hiszpański. Tutaj nagroda w Cannes sprawiła, że film rzeczywiście spotkał się z bardzo entuzjastycznym odbiorem, miał bardzo dobre oceny ze strony krytyki, ze strony odbiorców. Jednak no nie wszyscy gdzieś byli zgodni w tej ocenie i tutaj przede wszystkim Watykan, czyli Stolica Apostolska, bardzo krytycznie odniosła się do tego filmu. W swoim oficjalnym dzienniku watykańskim Osservatore Romano krytycy napisali, że ten film jest antykościelny, antyreligijny, że powinien zostać zakazany i tym samym we Włoszech ten film nie był przez lata pokazywany. I tutaj generał Franco, który silnie współpracował z Kościołem, no oczywiście nie mógł pozostać obojętny, czy pozostawić tego komunikatu bez odpowiedzi, dlatego też on także w Hiszpanii tego filmu zakazał. I to nie tylko samych projekcji, ale w ogóle mówienia o nim, czy mówienia o uzyskanej w Cannes nagrodzie. Dlatego też film przez lata był przemilczany, natomiast Buñuel po tym filmie był persona non grata w Hiszpanii. Film ten w ogóle jest szczególny, jeśli chodzi o właśnie pewien odbiór międzynarodowy, gdyż sam Buñuel wielokrotnie mówił, że jest to pewna kontynuacja jego 2 lata wcześniejszego filmu Nazarín, filmu meksykańskiego, który gdzieś kontynuuje tak naprawdę pewien temat rozczarowania ideałami, wartościami, którymi żyją główni bohaterowie. On też zresztą traktował Viridianę jako taką kobiecą wersję Nazarina. No ale właśnie, Viridiana w Watykanie spotkała się z tak gigantyczną krytyką, natomiast Nazarín 2 lata wcześniej otrzymał po pierwsze nagrodę na festiwalu filmowym w Watykanie, po drugie w połowie lat 90. trafił na tak zwaną listę watykańską, czyli listę filmów szczególnie rekomendowanych przez Stolicę Apostolską jako mające jakieś szczególne walory, czy to artystyczne, czy to właśnie moralne, etyczne, ideowe. Więc mamy tutaj do czynienia z pewnym paradoksem. Natomiast drugim filmem Buñuela, który wydaje mi się, że pozostał w cieniu Viridiany właśnie i w cieniu tego skandalu, który jej towarzyszył, to film Tristana, film no właśnie niesłusznie gdzieś zepchnięty troszeczkę na margines. Film z Catherine Deneuve w roli głównej. Tutaj pomysł na Tristanę towarzyszył Buñuelowi przez wiele lat, jednak właśnie przez ten skandal związany z Viridianą nie miał on możliwości zrealizowania tego filmu. No i cóż, żeby w ogóle podjąć jakiekolwiek działania i kroki w celu doprowadzenia do skutku tej produkcji, no to musiał się zdecydować na współpracę międzynarodową, żeby ten film w razie czego miał również producenta zagranicznego, gdyby przypadkiem znowu w Hiszpanii został zabroniony. I tutaj tym razem podjął się on współpracy z Francuzami. Tristana jest koprodukcją hiszpańsko-francuską. No ale cóż, no ta współpraca oczywiście wiązała się z pewnymi kompromisami, na które Buñuel musiał iść, między innymi z tym, że musiał on zdecydować się na wybór francuski jako aktorki, która wcieli się w tytułową rolę Tristany. I tutaj niekoniecznie on był z tego zadowolony, bo zależało mu na tym, żeby obsadzić w tej roli Tristany Sylwię Pinal, która właśnie wcieliła się w główną rolę w Viridianie. No ale cóż, no z tego pomysłu oczywiście musiał zrezygnować. Nie widział on jednak gdzieś możliwości, żeby Francuska była w stanie wcielić się w rolę Hiszpanki, Hiszpanki pochodzącej też z konkretnego miejsca, z Toledo, bo też Toledo jest miejscem akcji, gdzie cały film, cała opowieść Tristany się rozgrywa. To też jest nieprzypadkowe miejsce, to jest miasto, które Buñuel sobie szczególnie upodobał. Wielokrotnie wspominał je jako właśnie miasto ze swojej młodości, z czasów studenckich, czy z czasów, kiedy przynależał on do grupy surrealistów, z którymi gdzieś tam eksplorował to miasto. Też zwłaszcza, że Tristana jest adaptacją powieści XIX-wiecznego pisarza Benita Pereza Galdosa, który umieścił akcję powieści w Madrycie, co było charakterystyczne dla jego twórczości. Natomiast właśnie nieprzypadkowo Buñuel zmienił to miejsce akcji, które w tym filmie staje się takim swoistym bohaterem. No i cóż, poszukując aktorki, Catherine Deneuve, która już kiedyś współpracowała z Buñuelem przy okazji jego francuskiego filmu Piękność dnia, gdzieś bardzo entuzjastycznie zareagowała na ten projekt. Stwierdziła, że musi zagrać rolę Tristany, gdzieś wręcz męczyła Buñuela, aby ten powierzył jej tę główną rolę. On nie był co do Catherine Deneuve przekonany w tym przypadku, ale zdecydował się i to był, proszę Państwa, strzał w dziesiątkę. Tutaj na pewno Państwo zobaczą i docenią kunszt aktorski Catherine Deneuve, no, która daje popis swojej możliwości na najwyższym poziomie, która na naszych oczach tak naprawdę zmienia się z takiej niewinnej nastolatki w dojrzałą, dominującą, zdystansowaną matronę wręcz. Oczywiście to wszystko jest przy wsparciu charakteryzacji, ale bardzo subtelnej. Tutaj rzeczywiście chapeau bas dla Catherine Deneuve i jej możliwości aktorskich. Więc cóż, no, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Państwu udanego seansu jednego i drugiego. Zapraszam na filmy Luisa Buñuela.